Gramy, panie Tadeuszu, wróciłem. Co ja obiecałem? Jak Firca Mirca, dawno nie grałem. Panie Marcinie, no lepiej tej partyjki nie. Lepiej tej partyjki nie. Goniec F cztery podejrzane. Nie ma ruchu E pięć. Na goniec C cztery zbije na E cztery. Goniec na F cztery stoi źle, panie Tadeuszu. I jak się wymienią pionki, to przechodzimy do smoczka. O, i mamy smoczka. Nie można bić na D cztery z przyczyn technicznych. Mówię, panie Tadziu, że nie można bić na D cztery, ale pan uparciuch straszny. To są widły. Motyw geometryczny dla pionka był. Herbata się kończy w dzbanku. Podobno Bolesławickim. Przyjmuję. No ale zagram H sześć. A, po H sześć stracę pionka. No to idę wzbić konisia. Nie mogłem H sześć, bo po skoczek F sześć traciłem pionka na H sześć. A teraz chcę zbić po prostu. No to go biję. Bronię i teraz zagram H sześć. Albo odejdę hetmanem, ale zagram H sześć. Albo tu mam jeszcze. O! Na dwóch. Mówiłem, że zagram H sześć. Teraz po biciu na F sześć będę stał dwa razy na pionie.
Teraz będę stał dwa razy na tym pionie. Nie ma ruchu H pięć, bo skoczek kontroluje. I chcę zagrać o takę. A wisi tu. To teraz zrobię mały szwindel. Tu. Na dwóch. Tego biję i poprawiam tu. I chcę zagrać tu na dwóch. Ale najpierw zagram wieżą. To była tak zwana kombinacja wymienna. A tu czekam teraz na ruch wieżą na G jeden. Na razie nie puszczam hetmana. Nie puszczam hetmana tu. Czekam na ruch wieża G jeden. Nie puszczam hetmana tu. To już mogę chyba zagrać gońcem na tamtego szacha. I czekam na ruch wieża G jeden. Cały czas czekam. Oj, dziękuję. Zrobimy króciutką analizę. Już godzinę trzynaście. Ruch gońcem na F cztery nie jest dobry. Nie wiadomo po co idzie. On może iść na G pięć, może iść na E trzy. Lepiej zagrać skoczek F trzy albo F cztery. Wariant atak trzech pionów albo skoczek F trzy. Ruch gońcem na F cztery nie jest dobry, bo on tam źle stoi. Poskoczek D dwa, roszada i goniec D trzy. Najlepszy jest skoczek C sześć, naturalne H pięć. Po czym gramy hetmana pięć. Chociaż on tu pokazuje jakieś takie straszne sztuki. Oj, bym się nadział, ale bym się nadział. Ale bym się nadział.
Nadziałbym się. Plus pięć i sześć dla białego. To co ja zagrałem? To oj, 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 oj. To po D C pięć musiałbym bić. D pięć, no nic się nie dzieje, gramy normalną partię. A teraz to już partia się skończyła.